Znajdujemy się dzisiaj na hali imienia Arkadiusza Gołasia, gdzie odbywa się turniej charytatywny Gramy od Serca, podczas którego zbierane są fundusze na rehabilitację Tobiasza Prusińskiego, mieszkańca miasta Ostrołęki. Jak widać, atmosfera zarówno na trybunach, jak i na boisku jest wspaniała. Organizatorzy, czyli drużyna Tamers, która jest od niedawna również stowarzyszeniem, zorganizowała naprawdę wspaniałe widowisko sportowe. Świetna organizacja, również kącik gastronomiczny, loteria, a to wszystko, żeby mieszkaniec Ostrołęki Tobiasz Prusiński miał lepsze możliwości rehabilitacji.
W dniu dzisiejszym organizujemy charytatywny turniej piłkarski Oldboy na hali Arkadiusza Gołasia w Ostrołęce. Robimy to w celach charytatywnych dla Tobiasza Prusińskiego, który jest po wypadku. Jest ogromna szansa, żeby Tobiasz wrócił do zdrowia i wszystkie datki, pieniążki tych wspaniałych ludzi, którzy dzisiaj nas odwiedzili, zostaną przekazane na jego rehabilitację. W turnieju bierze udział szesnaście drużyn, nie tylko z Ostrołęki, więc mamy ogromne serca nie w samej Ostrołęce, ale też dookoła niej. W samej hali, na miejscu mamy dużo świetnych rzeczy dla odwiedzających nas dzisiaj gości. Mamy strefę gastronomiczną, w której można za datek zjeść smażonego ziemniaka, popcorn, watę cukrową dla dzieciaków. Mamy wspaniałych sponsorów, którzy ufundowali losy dla osób biorących udział w loterii, czyli wrzucasz pieniążek, dostajesz los. Łączna suma tych nagród to jest siedemnaście tysięcy sześćset złotych, także można też coś u nas wygrać za darowiznę. Mamy też panią, która masuje za darowiznę, panie, które zajmują się dziećmi, rysują z nimi i wiele, wiele innych osób, których ciężko mi spamiętać, żeby ich wszystkich wymienić. Chcielibyśmy przede wszystkim podziękować osobom, które dzisiaj przyszły nas odwiedzić, które podarowały coś od siebie, darowiznę dla Tobiasza. Jak wspomniałem wcześniej, jest ogromna szansa, żeby wrócił do zdrowia po wypadku. Chcielibyśmy podziękować panu prezydentowi Łukaszowi Kulikowi, który robił patronat nad całą imprezą, pani wiceprezydent Marcie Głosek również, która wsparła nas w tym wszystkim, wszystkim sponsorom, sędziom, obsłudze obiektu. Wszyscy robią to charytatywnie po to, żeby pomóc Tobiaszowi.
Dobra, i teraz do roboty.